Doskonale Krystian Pieszczek wystartował, także wtóruje mu Jakob Torsell. Jest szansa na to, że gdańszczanie obejmą tutaj podwójne prowadzenie. Jeszcze Norbert Kościuch próbuje im przeszkadzać. Natomiast na czwarte miejsce spadł Daniel Jeleniewski. Teraz bardzo dobra szarża w wykonaniu jadącego w kasku czerwonym Norberta Kościucha. Piękna akcja i dzięki temu przesunął się na pierwszą pozycję za jednym zamachem, wyprzedzając obu żużlowców gdańskiego Wybrzeża. Ale to jeszcze chyba nie koniec walki. Jeszcze Daniel Jeleniewski stara się poprawić swoją pozycję, chociaż teraz dostał szprycę. No a gdańszczanie mają czego żałować, bo wydawało się nawet po tym ataku Kościucha, że i tak utrzymają przewagę. Może nie pięć do jednego, ale jednak cztery do dwóch, a teraz już Norbert Kościuch jedzie po swoje. Ten trzydziestosześcioletni doświadczony żużlowiec wygląda na to, że już nie powinien mieć problemów, już jest w swojej bajce, daleko przed rywalami, jak na treningu, wyluzowany, pewnie, spokojnie zmierza po to zwycięstwo. Rozpoczynamy rywalizację i fantastycznie rozpoczęli żużlowcy Wybrzeża Gdańsk. Jest w tej chwili Gryszpiński z Kildemandem. Jak pojedzie Kildemand? Czy będzie jechał tak, by wspomóc młodego kolegę? Na razie sam ma problemy. Na razie jakieś e, rzeczywiście zdarzenia dziwne z jego motocyklem się podziały. Spadł momentalnie na czwarte miejsce. Broni Wybrzeża jego honoru Gryszpiński w tej walce. No a to już Norbert Kościuch się rozpędza. No i tak połknął tego młokosa z zespołu gdańskiego, a za chwilę stanie się on także celem dla Marcina Nowaka. Natomiast na szczęście dla gdańszczan Peter Kildemand wreszcie zdołał swoją jazdę poukładać i w tej chwili on przesunął się przed żużlowca jadącego w niebieskim kasku. No i w tej chwili mają to minimum ten remis żużlowcy Wybrzeża Gdańsk w tym spotkaniu. Jak tym razem Kildemand będzie jechał, czy cały czas będzie miał baczenie na Gryszpińskiego? Tak, wygląda na to, że chciał teraz dopomóc koledze, by nie spotkało go nic złego ze strony Marcina Nowaka. Mamy trzy do trzech. Wyścig jedenasty i doskonale wystrzelił spod taśmy Torsell, ale w tej chwili zaatakowany już skutecznie przez Aleksandra Łoktajewa. Tam jeszcze Pieszczek zaatakował Norberta Kościucha. No i ten zawodnik, który dzisiaj miał trzy komplety na swoim koncie, na razie zamyka stawkę, ale atakuje już w tej chwili zdecydowanie Krystiana Pieszczka. Na razie ten wyścig układa się na remis, ale wydaje się mało prawdopodobne, by tak zostało. Teraz Kościuch atakuje w tej chwili przy wewnętrznej Krystiana Pieszczka i wychodzi w tej chwili przed niego. No i ponownie riposta ze strony żużlowca w żółtym kasku. Zacięta walka o tę trzecią lokatę. Idą bardzo blisko siebie i Kościuch, i Pieszczek. Natomiast już bardzo pewny jest tego, że zmierza po zwycięstwo Aleksandr Łoktajew. Na drugiej pozycji jedzie Jakob Torsell. Ta rezerwa taktyczna nie do końca przyniosła spełnienie oczekiwań żużlowców gości, bo owszem, nie przegrali tego biegu, ale też nie zmniejszyli straty sześciopunktowej do swoich przeciwników. Rozpoczyna się ściganie w biegu numer dwanaście przy prowadzeniu gospodarzy trzydzieści sześć do trzydziestu. Bardzo dobrze ruszył Rasmus Jensen, ale teraz atakowany przez Jeleniewskiego. Jeleniewski się napędza, walka nieprawdopodobna i jednak Jeleniewski już zdołał wyjść na pierwszą pozycję. Na drugie miejsce spada teraz Rasmus Jensen, na trzeciej pozycji jedzie drugi z żużlowców Orła Łódź Piotr Pióro. No a Piotr Gryszpiński, który tak dobrze spisywał się w swoich dwóch pierwszych startach. Przypominam, ten zawodnik miał najpierw trzy punkty, w drugim występie jedynkę z bonusem. Na razie zamyka stawkę i jeszcze tutaj będzie mu bardzo ciężko się poprawić. No i teraz kolejne metry zaliczane przez uczestników tego biegu. Brawo Daniel Jeleniewski, który rzeczywiście świetnie rozpędził się po wyjściu z pierwszego wirażu i zdołał wyprzedzić swojego przeciwnika Rasmusa Jensena. On przyjeżdża na pierwszym miejscu, Jensen drugi. Na trzeciej pozycji finiszuje Piotr Pióro i zamknął stawkę Piotr Gryszpiński. Jak to się wszystko będzie układało w piętnastym wyścigu dzisiejszego spotkania? Aleksandr Łoktajew, pokazuje go realizator jako potencjalnie tego, który może powalczyć o zwycięstwo. I tak jest w tej chwili na dwóch pierwszych miejscach żużlowcy Orła Łódź. No i tam jeszcze wciera się Peter Kildemand. Kościuch teraz muszą zablokować za wszelką cenę Kildemanda. Nie dał rady jednak Norbert Kościuch zablokować zawodnika z numerem piątym. Kildemand jest w tej chwili na drugim miejscu i ma apetyt na coś więcej, na to, by wyprzedzić jeszcze Łoktajewa. Ależ niesamowita walka, bo jeśli Kildemand wyprzedzi Łoktajewa, to po, załatwi bonus dla gdańskiej drużyny. Teraz Kościuch z kolei zaatakował, zna doskonale każdą ścieżkę tu na łódzkim torze i teraz Kildemand spada na trzecie miejsce. Niewiarygodne emocje w tym piętnastym wyścigu i odpór Kildemanda, który atakuje raz jeszcze Norberta Kościucha. Nie może się pogodzić z tym, że spada na trzecie miejsce. Proszę Państwa, szaleje publiczność na stadionie w Łodzi, bo jest w tej chwili pięć do jednego. Ostatnie okrążenie na prowadzeniu Łoktajew, na drugim miejscu Kościuch, na trzecim miejscu Kildemand, który przecież był już w tym biegu drugi i nawet atakował Łoktajewa. Zakończyło się wszystko najgorzej jak mogło dla zespołu z Wybrzeża. pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu.